Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj nasze covidowe poniedziałki. Ja mam dla Was dzisiaj taką propozycję, żebyśmy się wybrali na Kubę, wyspę jak wulkan gorącą. Nie z miłości do rodziny i pogrobowców Fidela Castro, wręcz przeciwnie. Natomiast Kuba będzie dla nas covidowo interesująca z dwóch względów. Właściwie to najbardziej chciałabym Wam opowiedzieć o szczepionkach koniugowanych jako zjawisku. Co to takiego i z czym to się je, do czego to służy. A pretekstem jest Kuba dlatego, że nie tylko jak wynika z liczb i wykresów, którym w jakimś zakresie możemy ufać, bo zdrowie publiczne to jest takie coś, gdzie bardzo ciężko jest nakłamać. <laughs> Bardzo mocno, bo to i tak wyjdzie, na przykład w nadmiarowych zgonach, prawda? Jak w Polsce widać, ilu ludzi naprawdę jest chorych, ilu przechorowało i tak dalej. COVID-19. Więc tak czy inaczej te liczby odkrywają swoją realność i liczby na Kubie od początku COVID-19, który dotarł na wyspę już pod koniec listopada najprawdopodobniej, ponieważ turyści z Azji lubią wyspę, która znajduje się na półkuli południowej, co powoduje, że bardzo jest sympatycznie zimą mieć karnawał, nieprawdaż? Taki jak trzeba. Tam jest wtedy ciepło i pięknie. Natomiast tak naprawdę bardzo szybko, już na samym początku epidemii, czyli luty, marzec, włączono bardzo poważnie środki zapobiegawcze. I Kuba może się pochwalić taką krzywą wzrostu zakażeń, że nie była ani pierwszej, ani drugiej fali i de facto oni mają wyłącznie trzecią falę, która zaczęła się w styczniu tego roku, czyli wtedy, kiedy szczepionka już istnieje. Ja nie będę się bardzo rozwodzić nad tymi liczbami, ja podam Wam do nich źródło. Natomiast gdzie każdy sobie może zobaczyć. To są dane interesujące, dlatego że wychodzi na to, że oni właściwie nigdy nie spadli, znaczy nigdy nie mieli wyższej częstości testów pozytywnych wśród wszystkich wykonanych niż 10%. No tak właśnie wyglądają wyniki krajów, które kontrolują tą epidemię. 5% byłoby jeszcze lepsze. Opowieści różnych ludzi niemądrych, którzy nie rozumieją matematyki na poziomie elementarnym, że im więcej testów, tym więcej zakażonych. To są ludzie, którzy nie rozumieją. Ważna jest liczba, jeśli chodzi o analizę poziomu kontroli ogniska epidemicznego, czyli na ile żeśmy zgarnęli wszystko, żeby sprawdzić, gdzie ta epidemia się rozprzestrzeniła, to testów pozytywnych powinno być między 5 a 10% góra. Kiedy przechodzimy tą granicę, to znaczy, że nie kontrolujemy epidemii.
No to każdy może sprawdzić, kiedy Polska przestała kontrolować epidemię, nieprawdaż? To było łatwo widać, słychać i czuć. W każdym bądź razie zastanawia mnie w tych danych tylko jedna dana, to znaczy, że oni mają, bo to też jest ciężko powiedzieć, co oni uważają za przypadek objawowy, ale oni mają około, tylko troszkę mniej niż 50% przypadków objawowych na wszystkie wykryte przypadki. To jest zastanawiające, no bo wszędzie na świecie to jest mniej więcej 10-20%, tak? To jest 11-milionowa, 11,4 bodajże w tej chwili milionowa populacja wyspiarska. Więc generalnie mają trochę łatwiej w sytuacjach pandemicznych. W dodatku odizolowana od świata wieloma kordonami politycznymi i kordonami sankcji politycznych. Ja tu nie chcę wchodzić w politologię i geopolitykę i mówić, czy to jest słuszne, czy to jest niesłuszne, bo to nie jest tutaj na to moje, nie mam do tego danych, nie jest to moje miejsce. Osobiście uważam, że wszelkie reżimy komunistyczne już dawno temu powinny zniknąć z tej planety. Natomiast niewątpliwie jest tak, że funkcjonuje tam inny model szkolnictwa niż u nas. W przeciwieństwie do całej Ameryki Łacińskiej jest to kraj pozbawiony analfabetyzmu praktycznie. Znaczy, tu się udało to samo, co się udało we wszystkich demoludach po wojnie. A co się nie udało do dzisiaj w Ameryce Łacińskiej, gdzie ten komunizm nie zapanował choćby na chwilę. To jest prosta prawda, no i możemy się z tym bardzo długo borykać. W każdym razie tam jest niski bardzo poziom analfabetyzmu, praktycznie analfabetyzm nie istnieje. A w szkołach się uczy matematyki, a nie origami. No, taka jest prosta prawda. Tak, czyli nie ma różnych tam wymysłów, pomysłów, kraj jest biedny i stać go na to, żeby dzieci miały zeszyty, ołówki i żeby tam pisały słupki. I to nie jest zasadniczo bardzo szkodliwe dla naukowego podchodzenia do życia. Oczywiście nędza tych ludzi jest bardzo poważna, w związku z czym oni sobie muszą z tą chorobą, z tą pandemią radzić, tak jak sobie radzili z AIDS i poradzili sobie dobrze, tak jak sobie radzili z Zika i poradzili sobie dobrze znacznie lepiej niż Brazylia, Argentyna i tak dalej. Oni po prostu, <clears throat> znaczy ja nie mówię, że to jest dobrze umieć izolować ludzi, ale reżimy totalitarne sobie radzą z tą epidemią głównie dlatego, nawet jeśli nie mają pieniędzy, że po prostu potrafią wprowadzić procedury i nikt się nie uchyla. Nawet jeśli nie uchyla się ze strachu, to efekt tego jest taki, że gdy o tym rozmawiamy, wy zobaczycie to z pewnym opóźnieniem, Kuba ma 10 przypadków na 100 tysięcy, a my mamy 50. No i taka jest, i to się samo komentuje. Po prostu. Teraz, dlaczego oni walczyli jak lwy, żeby odepchnąć od siebie możliwość tego wybuchu kolejnych fal?
Oni i tak nie mają tak naprawdę żadnego innego biznesu poza turystyką, który byłby wysoce wartościowy i przynosił niesamowity dochód w poważnych pieniądzach. Zwracam uwagę, że ruby transferowe już nie istnieją i że gdyby nie Wenezuela, to Kuba by była w niesamowitych kłopotach energetycznych. Ale jak mówię, to jest znowu geopolityka i nie chcę się tym zajmować. Po prostu sprzedano ludziom takie hasło życie, a nie pieniądze de facto. Jakkolwiek tego nie ująć po hiszpańsku, ludzie to kupili, dlatego że tych pieniędzy i tak tam nie ma. A życie jest bardzo cenne. Jak nic innego nie masz, to nagle się bardzo okazuje istotne, że masz rodzinę, że masz dziadków, że masz stryjów, że żyjecie. I ludzie chcą żyć. Więc nawet Latynosi, którzy generalnie są ludźmi południa i można dużo rzeczy mówić o ludziach południa, ich subordynacji i tak dalej, oni po prostu zaufali tej swojej totalitarnej władzy w tym zakresie, w którym ona może mieć rację. Tam się odbywa bardzo poważna komunikacja ze społeczeństwem na ten temat. To jest reżimowa telewizja, jedyna, która istnieje, tylko no po prostu siada człowiek i mówi do tych ludzi, ten naczelny epidemiolog kraju, a oni słuchają, co mówi. On się tam pochyla nad każdym zmarłym, bo tych ludzi nie umarło zbyt wielu na COVID. Jest to sytuacja, w której chodziło o to, żeby doczekać szczepionki. Jednocześnie oni, mając świadomość, jak są odseparowani od świata i że nie mają żadnej innej możliwości, w ramach istniejącego u nich instytutu, który najbardziej można by było porównać z polskim Państwowym Zakładem Higieny, myślę, który też zarządza siecią Sanepid i funkcjonuje naukowo, i funkcjonuje diagnostycznie. Więc oni mają takie swoje centrum. Tutaj Wam zaraz powiem, ponieważ to jest centrum nazwane imieniem jednego z najsłynniejszych kubańskich naukowców. To jeszcze jest człowiek z czasów Kocha. Zaraz to sprawdzimy.
W każdym razie oni wyprodukowali w tym instytucie szczepionkę, którą nazwali suwerenność, Soberana. I teraz zacznę mówić o tej szczepionce, dlatego że chyba to jest w tej naszej historii najistotniejsze. Ta szczepionka jest u nich w trzeciej fazie badań klinicznych. Nie zaczęli nią szczepić ludzi tak o sobie. Oni nie odkryli tutaj żadnego, to nie jest żaden rocket science, nie odkrywają prochu. Oni poszli w stronę szczepionki, typu szczepionek, które są wystarczająco nowoczesne, a jednocześnie oni u siebie umieją je robić. I robią je, ponieważ na swój wewnętrzny rynek muszą <laughs> robić od lat szczepionki, bo szczepionki to jest medycyna krajów biednych. Nie ma ucieczki przed szczepionkami w krajach biednych, bo ucieczka od szczepionek w krajach biednych oznacza natychmiastowy wzrost śmiertelności niemowląt i skrócenie średniej długości życia. I tyle to oznacza. To nic innego nie oznacza. Więc w Hawanie mają instytut, który się absolutnie, którego fundatorem czy założycielem jest człowiek, który badał żółtą febrę i odkrył, że ona jest przenoszona przez komary, a nie pomiędzy ludźmi bezpośrednio, kropelkowo i że jest tam związany z tym jakiś niewidoczny, mikroskopijny czynnik zakaźny. I oczywiście też mu nie wierzył, bo to, wiecie, jak nie? Nauka gdzieś w biednym kraju daleko. No ale przyjechali amerykańscy lekarze wojskowi i okazało się, że ten Kubańczyk ma rację. I ten Kubańczyk, doktor, profesor, jejku, jak mi jest, zapisałam sobie i mam, o, Finlay. Doktor Finlay. On jest zresztą Soberana, to jest taka nazwa, którą wymyślają copywriterzy polityczni na Kubie, tak? Bo tam po prostu jest Ministerstwo Propagandy i się takimi rzeczami zajmuje. Natomiast medyczna, naukowa nazwa tego preparatu to jest Finley-Fr-02. To jest szczepionka skoniugowana. I teraz musimy sobie to wyjaśnić, co to jest. Takie szczepionki na inne choroby już istnieją. I takie szczepionki na inne choroby rozprzestrzeniające się drogą kropelkową już istnieją. Generalnie idea szczepionek skoniugowanych jest bardzo stara, ma już prawie 100 lat, <clears throat> tylko że to były szczepionki dla zwierząt na początku. Na przykład do szczepienia królików. Chodzi o co? Istnieje słaby antygen i mocny antygen. Słaby antygen to jest na przykład białko spike koronawirusa.
To nie jest mocny antygen. On nie buzuje naszym układem odporności jakoś tam dramatycznie. Właśnie dlatego ten układ odporności nie chce się obudzić w kontakcie z tym wirusem i dlatego tak wielu ludzi cierpi. Natomiast taki toksoid tężcowy, czyli toksyna tężca pozbawiona zdolności szkodzenia nam, wiązania się ze stosownym białkiem i powodowania tężca, produkowana przez Clostridium tetani, potrafimy unieszkodliwić taką toksynę. To jest tak zwana anatoksyna tężcowa czy toksoid tężcowy. I to jest szczepionka przeciwko tężcowi. No i teraz możemy z takim toksoidem na przykład połączyć. I tak zrobiono w Soberanie. Białko spike i toksoid. Połączenie jest chemiczne. Nie trzeba razem zakodować w jakimś DNA i tak dalej. Oni tego spajka robią w komórkach chomika, więc jest szansa, że jajnika chomika, że ten spike jest oglikozylowany tak jak trzeba. I teraz tyle szczepionka kubańska. U nich działa. Jest szansa, że będzie ich produktem eksportowym w regionie, zwłaszcza do krajów biednych. Ja już opowiadałam o tym, że to jest po prostu skandaliczne, że 1% szczepionek tylko dociera do krajów biednych i to jest właściwie głównie AstraZeneca. Nie dlatego, że jakość AstraZeneca jest słaba, tylko dlatego, że to jest najtańsza szczepionka, ona jest sponsorowana właściwie przez WHO dla tych krajów biednych w ramach konsorcjum COVAX i problem polega na tym, czy organizacji COVAX, że nadal nic tam nie dociera. A wszyscy wiedzą, na czym polega w krajach biednych korupcja. No, ona się rozpełza, zanim w ogóle dotrze do tych ludzi. Jest gdzieś tam zagrabiona i jest przedmiotem czarnego rynku i tak dalej, i tak dalej. Więc to są po prostu rzeczy skandaliczne, dziejące się w biednych krajach. A jeśli pandemia działa globalnie i my jej globalnie nie zdusimy, to ona będzie zawsze wracać. Z tych enklaw, gdzie nie jest zduszona. Tam będą mutować te wirusy. I będą wracać w takiej postaci, w której szczepionki sobie już nie dadzą z nimi na przykład rady. I o tym będzie jeszcze następny odcinek. Więc szczepionka skoniugowana. Idea jest słaby antygen, koniugujemy z mocnym antygenem i powstaje coś, co nasz układ odporności chętniej chce rozpoznać. Teraz. Takie szczepionki dla ludzi istnieją od lat 80. ubiegłego wieku i pierwszą taką szczepionką, która wielkim sukcesem się zakończyła, to jest szczepionka tak zwana HIB, czyli Haemophilus influenzae B. To jest bakteria, która powoduje u dzieci zapalenie ośrodkowego układu nerwowego, czyli opon mózgowo-rdzeniowych głównie. Mamy trzy podstawowe drobnoustroje, które powodują zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych groźne dla życia u dzieci. To jest właśnie Haemophilus influenzae B. To są pneumokoki, zwłaszcza szczepy oporne na penicylinę, gdzie jak nawet podamy antybiotyk dokanałowo, to nie wyleczymy tego dziecka. I tutaj bardzo często konsekwencją są opóźnienia rozwojowe wynikłe z zakażenia. Czyli dziecko rodzi się zdrowe i wszystko jest z nim w porządku, a po przejściu tego pneumokokowego zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych jest po prostu intelektualnie niepełnosprawne do śmierci.
No i Neisseria meningitidis, czyli meningokok klasyczny, który wywołuje meningit, czyli właśnie zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych i posocznicę u osób dorosłych nawet, tak? Były słynne te epidemie w wojsku w Polsce dobrą dekadę temu. Ja jeszcze wtedy byłam zaangażowana w pracę w Centralnym Laboratorium Surowic i Szczepionek, więc pamiętam ten czas. Te szczepionki, wszystkie trzy, to są szczepionki skoniugowane, które dzisiaj są podawane dzieciom w tej sprawie. Głównie dlatego, że na przykład szczepionka przeciwko pneumokokom oparta wyłącznie o wielocukry, czyli pneumokok ma tą otoczkę polisacharydową, prawda? To jest taka bakteria otoczona, pamiętacie? Opowiadałam Wam o doświadczeniu Griffitha, o szczepach gładkich i szorstkich. Szorstkie nie były zjadliwe, gładkie, czyli z tą otoczką cukrową były zjadliwe i potem się okazywało, że te gładkie wymieszane z bojlac, ugotowane te gładkie wymieszane z tymi szorstkimi dawały ostatecznie gładkie pneumokoki, które zabijały myszy laboratoryjne i to było doświadczenie transformacji Griffitha. Potem się okazało, że to DNA tak działa, że to ono wnika do tych pneumokoków, one są naturalnie kompetentne, siorbią z tych zabitych pneumokoków gładkich DNA i to warunkuje u nich produkcję tych otoczek. Wracam do tego doświadczenia dlatego, że tutaj jeśli te otoczki się są różne między szczepami, te szczepy są groźniejsze z pewnymi polisacharydami, mniej groźne z innymi, z tymi otoczkami. I teraz można zbudować szczepionkę tylko z samych tych polisacharydów, no tylko, że wtedy będziemy mieli wyłącznie odporność przeciwciałową, bo pamiętacie, jak Wam opowiadałam, że układ odporności to jest taka sieć i są limfocyty B, limfocyty T, a między tym są jeszcze komórki prezentujące antygen. I one muszą wystawić w kontekście tak zwanych białek MHC, głównego kompleksu zgodności tkankowej, albo MHC1, albo MHC2, w zależności co to będą za komórki, czy są komórki naszego organizmu, czy to są komórki żerne, też należące do układu odporności. Muszą pokazać, co tam zeżarły, albo co je zaatakowało. Taki talerz wystawiają. Z wymiocinami de facto, czyli z pociętym wszystkim, co zjadły, ale one są w stanie pokazywać tylko peptydy, czyli kawałki białek. One nie są w stanie pokazywać kawałków cukrów. I w ten sposób odporność związana z limfocytami T w ogóle nie jest pobudzana. Czyli możemy zrobić szczepionki oparte o polisacharydy. One nawet są dość bezpieczne, tylko u małych dzieci to w ogóle nie będzie działać. One nie wygenerują żadnej solidnej pamięci immunologicznej i te dzieci będą nadal chorować na to pneumokokowe zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych. Ergo trzeba to zrobić inaczej i wtedy właśnie pomyślano o szczepionce skoniugowanej dla pneumokoków i ona jest aktywna u dzieci poniżej drugiego roku życia. I zabezpiecza jej, daje im szansę na niechorowanie.
Na te meningity pneumokokowe. I teraz takich szczepionek zatem już jest kilka. Jest też najbardziej niedawno, z 2018 roku zarejestrowana szczepionka przeciwko durowi brzusznemu u dzieci. No, są kraje trzeciego świata i występuje tam dur brzuszny i trzeba po prostu z tym żyć. Że nie wszyscy mają fantastycznie. Jak mówię, profilaktyka szczepionkowa jest jedyną nadzieją krajów biednych. Kraje bogate to mają jeszcze różne inne nadzieje. I sobie mogą utrzymywać takie stany niedoszczepienia i od razu wszyscy nie umrą i od razu nie będzie wielkiej epidemii. Będą takie pojawy, tak jak w Polsce czy w Niemczech odra, bo iluś tam ludzi ma inne zdanie. Natomiast nie będzie to związane z masową epidemią i śmiertelnością niemowląt na razie. No bo właśnie jest higiena, jest to, jest śmo, mamy medycynę rozwiniętą, a jest trzeci świat i on nie ma i potrzebuje szczepionkę na dur brzuszny. Tak? To po prostu tak działa. Musimy to zrozumieć. Więc ci Kubańczycy zrobili tą Soberanę w oparciu o taki model. Połączyli białko spike z toksoidem tężcowym. W przypadku niektórych szczepionek skoniugowanych to są właśnie toksoidy błonicy albo toksoidy tężca. Natomiast innych jest to tak zwane białko nośnikowe. Ono tylko pozwala jakby być temu cukrom czy jakimś mało immunogennemu antygenowi bardziej immunogennym, bo wtedy ten talerz MHC wystawi te cukry jednocześnie razem z tym białkiem. Ten antygen nie będzie zamaskowany i układ odporności będzie go widział i będzie go na przyszłość rozpoznawał. Nie chcę tu nikogo przekonać, bo sama nie jestem o tym przekonana, że Kubańczycy sobie dadzą radę z produkcją tej szczepionki, z utrzymaniem jej jakości itd., itd., bo jednak pieniądze są do tego potrzebne i pewnie gdzieniegdzie twarde. Natomiast niewątpliwą jest rzeczą, że wielka 50-milionowa czy bez mała 60-milionowa Francja, która ma niesamowitą historię i wielkie instytuty i wielkie pieniądze i Nobla co roku, swojej szczepionki do końca roku mieć nie będzie. Jest to jasne dla wszystkich, czyli Sanofi Pasteur zawiodło na całej linii, nic się nie udało z tego, co zaplanowało, a przynajmniej na Kubie ta Soberana podobno działa. Dobrze przechodzi testy, dobrze chroni tych ludzi i czy Kuba jest w stanie przeprowadzić jaką masową akcję szczepień, naprodukować tej szczepionki w milionach dawek najpierw dla siebie, bo to trzeba 2 razy zadawkować, co 28 dni. Być może. Być może. Znaczy ja nie odrzucam możliwości, że w kraju, gdzie ludzie od dawna przyzwyczaili się do życia w nędzy oraz do poświęceń po prostu. Do poświęceń. Staną na wysokości zadania, tak jak w Polsce w ramach Czarnej Ospy we Wrocławiu. Ludzie stanęli na wysokości zadania. Po prostu Dramatyczne systemy polityczne limitują ludzi w pewnym zakresie, ale nie limitują ich rozumu i nie limitują ich możliwości i pragnienia bycia dobrym dla innych i dbania o innych. Nawet jeśli cała ta walka z COVID na Kubie opiera się o poświęcenie i wolontariat i determinację. Determinację władzy, bo władza sobie zdaje sprawę, że jak ludzie zaczną masowo umierać, to można to ukryć przez chwilę, a potem już nie można tego ukryć. I że łatwiej jest utrzymać pod respiratorem 200 osób, jak się biednym krajem, niż 20 tysięcy. Pewnie nie ma na Kubie nawet 20 tysięcy respiratorów. I nie byłoby pieniędzy, żeby je kupić. Po prostu w jakimś sensie podziwiam myśl. Wydaje mi się, że podejście, stworzenie szczepionki skoniugowanej jest dobrym pomysłem w tym wypadku. Że istotnie może to być, przynajmniej dla krajów latynoamerykańskich, ale Kubańczycy zdołają to wyprodukować i zrobić dla siebie, a potem zaczną to sprzedawać na zewnątrz. No jak to mówią, nagroda za dobre zachowanie nastąpi dla Kuby, geopolityczna nagroda. Brazylia nie zrobiła swojej szczepionki. A są tylko dwa kraje w Ameryce Łacińskiej, które mają takie możliwości naukowe, laboratoryjne. Jeden ma pieniądze, nazywa się Brazylia i miał aspiracje być lokalnym mocarstwem. A drugi nie ma pieniędzy, jest izolowany, nazywa się Kuba. Już od dawna nie ma żadnych aspiracji. Po prostu próbuje utrzymać się na powierzchni. No i tyle chyba o szczepionce suwerenność, zwłaszcza o szczepionce skoniugowanej. Myślę, że ważne, żebyśmy zrozumieli, jak to działa i dlaczego. To są bardzo wartościowe dzisiaj w medycynie preparaty. Nie trzeba było szukać bardzo daleko, iść w stronę bioinżynierii, na którą z pewnością Kuba nie ma pieniędzy i nie ma możliwości technicznych. Natomiast pozostać w obrębie tego, co umiemy dobrze robić i musimy robić co roku, bo musimy dzieci szczepić na HIV, przeciwko HIV i przeciwko toksoidowi tężcowi też musimy sami produkować, ponieważ musimy szczepić ludzi przeciwko tężcowi, bo musimy utrzymywać populację w takim stanie, w którym nie zacznie na ten tężec umierać. A pracuję na trzcinowiskach w dużej mierze trzciny cukrowej. To jest ciężka praca w ziemi. Tak. Chyba zakończę tą historię. Wydaje mi się ona tutaj istotna z wielu względów, a mnie chodziło głównie o to, żebyśmy się dowiedzieli i zrozumieli, co to są szczepionki skoniugowane. Do następnego razu.